Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z gry Brainrot Evolution. A w dzisiejszym odcinku, widzowie, opowiemy sobie, co zostało dodane w nowym update'cie i pokażę wam, jakiego mi się dzisiaj udało zdobyć secreta. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie łapkę w górę, subskrypcję, zapraszam cię do oglądania. Tak, na moment, kiedy to nagrywam, jest tak naprawdę niedziela. Wczoraj mieliśmy bardzo fajny update, w którym została dodana nowa pogoda, ale po kolei. Przeczytam wam tutaj całego devloga. Malame Amarale. Tak się nazywa tak naprawdę nowy secret. Jest to live event, nowa pogoda, szansa jeden na sześćset siedemdziesiąt pięć. Wtedy respi się ten boss, którego mamy tu na miniaturce i wszyscy globalnie musimy go gonić, żeby go pokonać. Gdy już uda nam się go pokonać, on rzuca na całą mapę ogólnie crate'y, w których mamy szansę właśnie na tego oto secreta. Dodatkowo nowe dungeony z szansą na nowego free-to-play secreta, o którym sobie zaraz tutaj powiemy. Nowy Guardian Crate'ik i sezon piąty jest oficjalnie już dodany do gry. Tak, powiedzmy sobie na początku o nowym sezonie. Jak widzicie, mamy nowego pasa, nowe pety tutaj do zebrania, free to play, albo jak kupicie sobie pasa, to też macie za robuxy. Jak one wyglądają? No mamy Stud Dino, mamy tutaj Stud Sharka, co tutaj jeszcze mamy tak naprawdę? Mamy jakiś specjalny nowy relik, mamy tutaj dodatkowego Stud Pingwina, Stud Griffina i na zakończenie Mad Beara, czyli bardzo dobry relik tak naprawdę. Ogólnie fajny pasik, taki zwykły. Propos pasa, ja też mam wieczne wydarzenie tutaj do ukończenia, bardzo mało mi brakuje, jak widzicie, brakuje mi dosłownie zero kropka dwa, żeby móc sobie odebrać plus jednego peta, co w dzisiejszym odcinku musimy zrobić. I ogólnie już na start mogę wam się pochwalić, że te crate'y, które zostały dodane w dzisiejszej aktualizacji z nową pogodą, udało mi się dzisiaj zdobyć i otworzyć. A co w nich miałem? No jak widzicie, secreta, secreta, który jest tak naprawdę pod względem jakby procentówki chyba najlepszy w grze, aczkolwiek pod względem siły, jeżeli nie macie ostatniej mapy i ostatniego bossa, to dalej Tigro Ligre jest najlepszy tak naprawdę. Ale ogólnie jak widzicie, sto sześćdziesiąt dwa procent daje, let's go, udało nam się go zdobyć, wygląda w sposób następujący. Fajnie tutaj chodzi i tak naprawdę fajnie obija przeciwników. Ja wam to tak naprawdę teraz pokażę, patrzcie, podejdźmy, pyk. On się obraca dosłownie i obija swoją stopą. Ej, naprawdę jest to mega fajny secret i mega fajną animację ma. Chyba tak naprawdę będzie to aktualnie mój ulubiony secret, którego będę używał raczej już do końca giereczki. No chyba że powstanie coś nowego, co mnie zaskoczy. Jeżeli chodzi oczywiście o moją Wikipedię tutaj, no sprawa wygląda tak, że udało mi się dzięki widzom zdobyć prestiż Ballerino Lolololo i dzięki temu tak naprawdę brakuje nam jednego brainrota tutaj, który jest do zdobycia w Forever Packu. Jeżeli chodzi o Forever Pack, nie wiem, jak Holixowi się tak naprawdę udało zdobyć tego secreta, nie mam bladego pojęcia. Ja kupiłem już go za pięćdziesiąt robuxów, mogę jeszcze za stówkę tak naprawdę kupić, ale wątpię, że raczej zdobędę tego secreta. Ten secret jest dosyć rzadki. Dobra, kupmy sobie, kupmy sobie, no niestety nie ma go. Mogę nawet te dwieście pięćdziesiąt robuxów wydać. Powiem tak, widzowie, nie jest mi szkoda. I tak tutaj lubię tą grę, więc mogę ją wesprzeć. Wydajmy te dwieście pięćdziesiąt robuxów, czy będzie ten secret? Jak widzicie, no nie ma tego secreta. czterysta robux już nie będę tak naprawdę wydawał, bo to jest troszeczkę już dużo. Ale ja nie wiem naprawdę, jak Holixowi się to udało. Plus przy okazji mamy cztery i pół koła peta. Okej, on się przyda do składu, na pewno się przyda do składu. I teraz tak, było też w blogu napisane, że mamy nowe crate'y, widzowie. Mamy nowe crate'y, tylko gdzie są te crate'y nowe do zdobycia? Czy tu w sezon pasie?
Nie no, Demon Crate'y były już. Na ostatnim Worldzie nic nie zostało dodane. Nie mam pojęcia, skąd zdobyć te nowe crate'y tak naprawdę. Nie wiem, możecie napisać w komentarzu, chyba że na ostatniej mapie zostały one dodane. Przejdźmy się, zobaczmy, czy na ostatniej mapie mamy nowe crate'y. Propos ostatniej mapy, nie wiem, czy widzieliście ostatni odcinek, już niszczymy tego bossa na totalnym tak naprawdę luzie. Mam siedemdziesiąty szósty level, wiem, że to nie jest ostateczny, bo ostateczny jest to siedemdziesiąty siódmy do levela max, czyli siedemdziesiąty ósmy. Aczkolwiek na razie mi się nie śpieszy, bo prawdopodobnie za tydzień lub za dwa tygodnie dopiero będzie nowa mapa. Obstawiam, że raczej za tydzień, więc na spokojnie mam cały tydzień, żeby dobić ten level. Wejdźmy sobie do Relic Shopa. No nie, no tu nie mamy tych crate'ów. Totalnie nie wiem, skąd zdobyć te free-to-play crate'y. Dobra, nie doczytałem dev bloga tak naprawdę. Te crate'y mamy do zdobycia z dungeonów, więc dzisiaj będziemy musieli sobie na pewno je przejść, ponieważ tam mamy fajne reliki. A co najważniejsze, mamy jeszcze jednego secreta, który nie jest pokazany tak naprawdę w Wikipedii, ale przydałoby się go zdobyć, więc ja wam pokażę, jak on wygląda. Stwórz grupę. No jak widzicie, mamy The Grand Arena. Klikamy, pięćdziesiąty siódmy level, jest on oczywiście na najłatwiejszym trybie, na średnim sześćdziesiąty czwarty i na ostatnim siedemdziesiąty pierwszy level. Do wygrania oczywiście klasycznie mamy potki, tego nowego Guardian Crate'a z nowymi relikami i jeden procent szans na nowego secreta, Prestige Hammer i jak widzicie, no tego secreta tutaj mamy sto pięćdziesiąt pięć procent lepszy niż twój najlepszy brainrot. Okej, czyli to nie jest najlepszy tak naprawdę secret. Damage'a ma mega sporo, sto dwadzieścia pięć Q I? Czekajcie, czy to nie jest najwięcej obecnie sto dwadzieścia pięć Q I? Nie, dobra, to nie jest najwięcej, okej, mi się tu troszeczkę pomyliło chyba, tak, O C, Q I, tak, damage mi się po prostu pomylił z H P. Nie, dobra, możemy sobie przejść, stwórzmy tak naprawdę solo, wejdźmy na tryb ciężki, zobaczymy, czy damy radę. Tylko ja bym do tego zmienił Brainrota, bo ten jest dobry, ale jak widzicie tutaj pod względem H P, no na dungeony Tigroligra będzie zdecydowanie lepszy tak naprawdę. Stwórzmy ten dungeon, zobaczmy, jak nam pójdzie. Powiem tak, grałem dzisiaj z widzami na live'ie, fajnie się to przechodzi. Ja lubię ten dungeony, naprawdę fajnie, przyjemnie się je robi moim zdaniem. Więc możemy go tak naprawdę przejść wspólnie, miejmy nadzieję, że dropnie nam parę crate'ów, gdzie, dzięki którym dropniemy tego nowego secreta. No chciałbym, bo tylko jego mi teraz brakuje. Ogólnie jak mapa wygląda? Mapa wizualnie wygląda tak sobie, zwyczajna bym powiedział, nie ma takiego szału. Mamy pierwsze trzy bossy do pokonania, to są te T T T T T Saury. Dobra, patrzcie, pyk, na strzała tutaj schodzą dosłownie. Tutaj mamy Brybry Bikusa i znowu o ich, dobra, niszczymy go. Lecimy dalej, no tu już jest ich troszeczkę więcej tak naprawdę, ale damy sobie raczej radę, raczej damy sobie radę, potem jest dopiero ciężej tak naprawdę. Tu już jak widzicie mamy Espresso Signore na sam koniec, jeżeli o to chodzi. No powiem tak, ta Espresso Signora ma troszeczkę H P, zaraz wam pokażę dokładnie, ile ona ma, tylko czekajcie, muszę tam przejść. Dobra, idzie tutaj Espresso Signora i ona na tym levelu ma sześćset pięćdziesiąt D C. Uwierzcie mi, to jest całkiem sporo jak na ten poziom. Więc jeżeli chcecie wchodzić na najcięższe dungeony, upewnijcie się, że macie Tigroligre albo przynajmniej jakiś, nie wiem, siedemdziesiąty czwarty, siedemdziesiąty szósty level. Bo z tego co wiem, na siedemdziesiątym pierwszym levelu raczej nie dacie tutaj rady. I mamy bossa, mamy Birnini, Plamini, Guardini. Ej, mega fajnie on wygląda. Czy damy mu radę? Tak, damy mu radę na totalnym luzie. Więc ja sobie go pokonam, zobaczymy, co dostaniemy. I tak naprawdę końcówka H P, a w międzyczasie jak tutaj dobijamy tego bossa, chcę wam wspomnieć, że jeżeli gracie w Brainrot Evolution, to jest teraz najlepszy moment, żeby grać, ponieważ... Oj, co ja dostałem?
Co my dostaliśmy? Dobra, zaraz wam dokończę zdanie, ale dostałem hammera, który jest tak naprawdę mega, mega rzadki do zdobycia, bo jest to ogólnie jeden z najlepszych relików w grze. Ej, dobra, powiem tak, nagrywanie o trzeciej w nocy odcinków oddaję, naprawdę nagrywanie o trzeciej w nocy oddaję. Jeżeli taki drop mamy dostawać, to jestem zadowolony, ja nawet tego secreta aż tak bardzo już nie potrzebuję, ale co miałem wam tutaj powiedzieć? Zagrajcie sobie teraz Brainrot Evolution, ponieważ macie X dwa Exp Event na ten moment. Jeszcze dwadzieścia cztery godziny, jak ja to nagrywam. Więc wchodzimy tutaj w reliki i patrzcie to, jaki on jest potężny. Ej, dobra. czterysta siedem i pół do H P dostajemy sto dziesięć procent, sto dwadzieścia pięć procent damage'a, expa sto trzydzieści pięć i speeda piętnaście. Za co ja to chciałbym podmienić? To jest dobre pytanie. Możemy w sumie za to sobie chyba tak naprawdę podmienić, bo to mam najsłabsze i myk equipujemy. Ej, dobra, niesamowity jest ten Prestige Hammer, naprawdę opłacało się wejść na dungeon. Mamy przy okazji tego crate'a. Jak mam takiego farta, to czemu by go też nie otworzyć? Może z jednego trafię, zobaczmy, zobaczmy, czy z jednego trafię. Jeżeli bym z jednego trafił, to naprawdę to byłby mega fa- fartowny odcinek, aczkolwiek no niestety się nie udało, więc będę musiał chyba sobie parę nafarmić i zaraz sobie tutaj otworzymy. Więc czekajcie, dajcie mi chwilę, wbijam na te dungeony, idę przechodzić i zdobywać te crate'y. I dużo sobie crate'ów tak naprawdę nie nafarmiłem, bo wybiła godzina trzecia i nie mogę teraz hostować żadnego dungeonu ani do żadnego dołączyć. Więc mam jakiegoś buga, więc po prostu otwórzmy tyle, ile nafarmiłem, a mega potężną ilość nafarmiłem, czyli cztery crate'y. Zobaczmy, co będziemy mieli. Spokojnie w tygodniu prawdopodobnie dropnę tego secreta. Uwaga! No śmiesznie było, jakbym teraz trafił, naprawdę śmiesznie było, aczkolwiek no niestety nie udało się, ale uwierzcie mi, i tak go zdobędę. Na pewno, jak widzicie, mam dwa miliony waluty, więc w końcu będziemy mogli sobie kupić plus jedno miejsce na zwierzaka. Odbieramy, pyk. No i dzięki temu mamy teraz dziewięć na dziesięć brainrotów, przepraszam, dziewięć na dziewięć, dziewięć na dziewięć. Brakuje jednego do dziesiątki, więc myślę, że w nowym update'cie, jeżeli będzie jakaś opcja, to będziemy z niej korzystali, żeby mieć dziesięć na dziesięć petów. Bo Game Passów, tak jak wam mówiłem, nie kupuję. A w dzisiejszym odcinku tak naprawdę to na tyle. Chyba wszystko, co miałem, tak naprawdę wam omówiłem. Czy warto zagrać na update? Moim zdaniem warto, zwłaszcza jak jeszcze nie macie ostatniej mapy. Tryhardujcie, bo za tydzień albo dwa prawdopodobnie wyjdziemy z tego Bombardiro serwera, tak to się nazywa w ogóle. Jestem bardzo ciekawy, jak będzie wyglądał nowy świat oraz co zostanie dodane. Ten update oceniam jako taki luźny, dałbym takie siedem na dziesięć. Fajnie, że jest nowa pogoda, fajnie, że jest nowy secret i bardzo fajnie, że są nowe dungeony, czyli to, o co prosiłem już bardzo dawno. Taki luźny, fajny update'ik. A póki co w dzisiejszym odcinku tak naprawdę to na tyle. Bardzo wam wszystkim tutaj dziękuję za oglądanie, życzę wam wspaniałego dzionka albo wieczoru, w zależności o której godzinie to oglądacie. Ja na dzisiaj będę zmykał i słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczyska i papatki, elo elo, piu!